Cześć, witam Was. Tu Rybcia jedenaście. Pokażę Wam dzisiaj moją mapę, którą pobrałem z internetu. Chciałbym ją też trochę ulepszyć. Mam nadzieję, że się uda. Jak widzicie, to mój skin. Chyba coś zlagowany lub zepsuty. Nie wiem do końca. Nie wiem, gdzie ma oczy. Ale będzie ładnie wyglądał tak. A tu buty, spodnie i łebek. Um, bym musiał teraz iść. O ja pierdzielę, myślałem, że się ten przeskoczę. A cóż to za rysunek? No. A, ktoś naprawdę musiał się napracować. Może bym to trochę ulepszył, takie tu. Ups. To jest napisane? Aby wejść, rozwal znak, a następnie płot. Mówisz i masz. Płyniemy się. I dotarliśmy. Jak widzicie, tam jest wieża. I, i już się wam tam pokazałem. W tym odcinku pokażę wam różne miejsca i rzeczy. No. Jak widzicie, tu jest takie ładne ten, ale co się w nim kryje? Schron. Więc skaczemy, otwieramy. Jesteśmy w takim małym domku. Schron może być na przykład przed zombiakami, na przykład przez, przed takimi różnymi. Dobra.
To idziemy. Hmm. To jest chyba dom? Tak, to jest dom, tak? Tak. To jest dom, to jest taki normalny dom. Książki. O, właśnie muszę coś schować. Łuk. Strzałki. Łuk. No bez przesady, jedną sobie muszę wziąć. Chociaż. Jak widzicie, łóżko. Chyba tu nie ma tajnych przejść. Dobra, muszę iść do spiżarni, żeby coś zjeść. O, wieża strażnicza. E, tu chyba nie byłem. Dom. Nie, tutaj nie byłem. Ym, a, tu jest na płytki, tak? Jest, płytka mam. I co to za utwór? Chyba żaden fajny. Raczej fajny to nie jest utwór. Dobra. To idziemy teraz do spiżarni, jupi. Co jest? Jezu, deska naciska. Ciasta. Ryby, o ryby, nie opier. Mleko, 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 mm, mm, mm. Dobrze, ma, są wiadra. Są chleby, których chyba nie mogę otworzyć. Dobra, są. Jest chlebek. Pycha, chlebek. Wcinam chlebek. Do widzenia. I idziemy teraz gdzie? Tu. Hmm. Co tam jest? Nigdy tam nie byłem. Co to?
Hmm. Wieża strażnicza. Dziękuję. Jak widzicie, jak się skoczy, to nie jest dobrze. Stąd widzę prawie wszystko. Ale naprawdę, ktoś się musiał namęczyć. Teraz pójdziemy do spiżarni. Chyba. No to teraz schodami już się zabić nie można. Nie no, za... Ja, dobra. Mm-hmm. Nie tu, tu. Ktoś tu może wejść. O kurde, nie pomyśleli. Ale i tak to jest fajne. O, tu też. No jak widzicie, są tu plony. Ja się boję, ja się boję. Hmm. Ja się boję, ja się boję. A muszę iść tam, a to kawał drogi. Chcę, żeby mnie jakiś pająk spotkał. A, dobra, nieważne. O kurde, pająki. Klipery. O, o. Jest. Kurczę. Ty, kto tu zrobisz? A jak zrobię pokojowy? Tu go nie ma. No, a pierwszy. Wytyfy.
Tam jakiś gość był. Ja pierdzielę. Ten nowy Minecraft jest nawet dobry, bo ostatnio, w którego grałem, to był, był u kolegi, a taki, którego miałem, to był Minecraft jeden dwa pięć. Nie jeden pięć dwa, tylko jeden dwa pięć, na odwrót. Hmm. Haha, bronię się. Jestem cichy jak. Nie powiem kto. Hmm. No, pająk może na mnie skoczyć. Tamten może mnie strzelnąć, strzelić. Pójdę do schronu na hama. O kurka, pada. O kurde. Ja pierdzielę. No. Na hama nie ma tarana. Nie wiem, czy tak głośno, cicho mówię. Nie umiem tego. On mnie nadal goni, czy nie? Chcę spać, chcę spać. Jest. Hu. Ja nie lubię, jak w Minecrafcie pada. Boli się. Ty, a właśnie kto to był ten z złotej zbroi? Hmm. Kto to był? Pytam się was. Kto to był? Ty gość. Co ty? Co ty? O ty, ja spadam. Lecz, a Jezu, on z wodzie się nie jara. Hmm. Trudna sprawa. Któż mi dzikus, dzikus mnie nie dogoni. Ho, ho, ho. Ostatnio jak tu byłem, to wodę pip. Dlaczego? Otwieram, a tu what the fuck? Dwa creepery. Jeden mały, drugi normalny.
Ty, to jest kotek? Kotek. Właśnie nie wiem, o co chodzi, kto to jest. Ostatnio jak byłem... Dobra, żebym się nie zgubił. Huh, nie zgubię się. Gul, gul. Czyli co tam jest? O, trawka. Ja pierdzielę, ja myślałem, że książki. Ale pytanie, kto to był ten złoty? Hmm. Ciekawe, ciekawa sprawa. Jestem głodny. Hmm. Może, a tędy się da do schronu? Czy nie? Ty, schron jest tam. Nie da się. Hop. Dobra, na razie nie mam czego pokazywać, ale jak będę miał, to pokażę wam. Muszę na- zrobić sobie kilofa i tak dalej. Dobra. Rybcia bez mordy was żegna. Tylko pytanie, kto to był ten złoty i dlaczego mordy mi nie ma? Do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft. Cześć.